W ciągu kilku dni podpisali zgodę na walkę, nieodpłatnie, nic za to nie chcieli, ani od Federacji K S W, ani od nas. Charakternie nas tylko po koleżeńsku zapytali, czy, czy nie wycofujemy się ze stoczenia walki w Federacji K S W, więc powiedziałem Tomkowi po walce z Mamedem, czy to będzie youtuber, czy influencer, czy były sportowiec z innej dyscypliny, po prostu my jesteśmy winni ludziom, którzy nam zaufali, zachowali się do nas elegancko, taki pojedynek.
Jesteśmy w Warszawie w studiu Stream Online, gdzie kilkanaście minut temu ogłoszono no, bardzo ciekawą walkę Tomasz Adamek, Mamed Khalidov, K S W Epic, dwudziestego czwartego lutego przyszłego roku, Gliwice. Z nami jest Mateusz Borek, który na pewno mocno w tym maczał palce. Witam cię serdecznie.
Witam, dzień dobry. Nie zaprzeczam, nie potwierdzam.
Mateusz, zawsze próbuję od ciebie coś wyciągnąć. A wczoraj udawałeś, że na, nie wiesz, że jest dzisiaj konferencja prasowa, więc no, trzymałeś język, język za zębami do samego końca.
Słuchaj, to już mnie nieraz umówiłeś, udowodniłeś, że redaktor Mandes number one zawsze wyciąga te wszystkie plotki, newsy, kulisy, yy, historie, powiedziałbym, nieoczywiste dla wszystkich. Natomiast tu miałem wielki szacunek jakby do Martina, do K S W yy, w kontekście ogłoszenia tej walki. Obiecaliśmy, że nic nie powiemy. Ja czułem się wyjątkowo niezręcznie, niekomfortowo, bo nie lubię, jak ktoś mnie okłamuje albo gdzieś tam wprowadza na niewłaściwe, powiedziałbym, wody w pewnej dedukcji wydarzeń. Jesteście moimi kolegami. No i nie chcę tego robić. Czasami wolę nie odpisać czy nie odebrać, niż powiedzieć ci nieprawdę. Natomiast no tutaj obiecałem, że to jest impreza K S W i oni mają jakby w głowie cały, całą machinę promocyjną i oni będą to ogłaszać, więc ja dlatego też no, musiałem być dosyć powściągliwy w dzieleniu się z wami swoimi opiniami, ale cieszę się, że to się zmaterializowało, bo kilka razy Rafał rozmawialiśmy o tym, że w tym dużym sporcie to albo chodzi o, o pasy, o mistrzostwo, o, o sport taki na, na wybitnym światowym poziomie, albo o wybitny poziom emocji. Wydaje mi się, że nawet jeśli obaj są po swoim prime, a może inaczej, Mamed jest po swoim prime, a Tomek jest po karierze. Bo taka jest prawda, od pięciu lat gdzieś ta torba leży w domu w Kerni po walce z Millerem i myślę, że te rękawice dopiero teraz zostały założone, te stare granty na Florydzie przez te kilka dni, kiedy wpadł do Gasa Karena, poruszać się kilka dni. No to jest, to jest pytanie, jak ten czterdziestoośmiolatek jeszcze zareaguje na ciosy, jak będzie wyglądał jego refleks, czy się nie przestraszy, czy nie będzie zblokowany. No i jest, jest kilka na pewno znaków zapytania, które towarzyszą tej walce.
Mateusz, powiedz mi, jak ogłaszali Tomka na Fejmie, to już wtedy wiedzieliście, że ta pierwsza walka, ten powrót Tomka będzie miał miejsce jednak na K S W, czy ta machina ruszyła później?
Nie, nie. Było wtedy kilka nazwisk bardzo sportowych proponowanych nam przez Federację Fame. Były oczywiście też propozycje YouTube'owe, natomiast yy, No dla nas istotne było po deklaracji Mameda, że chce walczyć z Adamkiem, żeby stoczyć walkę z Khalidowem. I to był taki cel nadrzędny. I powiedzieliśmy sobie tak, że jeśli się uda doprowadzić do walki z Khalidowem, to próbujemy walczyć z Khalidowem. Jeśli nie jesteśmy w stanie doprowadzić przez szereg rozmów do tego, żeby powalczyć z Mamedem, no to weźmiemy innego rywala, bo podpisaliśmy kontrakt na dwie walki z Federacją Fame. No ale kiedy się stało jasnym, że Mamed podpisał z K S W nowy kontrakt, związał się też, z tego co ja się orientuję, kontraktem menedżerskim z Martinem, no to trzeba było sobie powiedzieć prosto. Albo dostaniemy zgodę właścicieli Fame'u i ta walka się odbędzie, bo Martin oczywiście zaczął od razu dzwonić, drążyć, pytać, naciskać, albo ta walka się nie wydarzy nigdy. Teraz albo nigdy. No ponieważ jesteśmy w takich bardzo towarzyskich relacjach z właścicielami Fame'u, zadzwoniłem do Rafała, zapytałem grzecznie, poprosiłem. I co ciekawe, dostałem taką odpowiedź bardzo szybką, pozytywną, która mnie nawet zaszokowała. Kompletnie niebiznesową. No bo jaki biznes ma właściciel Federacji Fame i mają właściciele Federacji Fame, żeby dawać zgodę zawodnikowi na walkę w innej federacji, skoro mają podpisany właśnie świeżo kontrakt?
I to jeszcze przed nimi.
A oni powiedzieli, my zawsze kibicowaliśmy Mamedowi i wstawaliśmy na walki Tomka. I nie chcemy być tymi w polskim sporcie i na polskiej scenie eventów, którzy uniemożliwią to, żeby ta walka się odbyła. Bo być może ona się już nigdy nie wydarzy. I to będzie jedna z tych walk w historii polskiego sportu, o której ludzie już trochę zaczęli gadać, a nigdy jej nie zobaczyli. I my na pewno nie chcemy przykładać ręki do tego, żeby ta walka się nie odbyła, więc dostaliśmy jasny komunikat. Jak wy się dogadacie z K S W, to nie ma problemu, my to zaakceptujemy. I w ciągu kilku dni podpisali zgodę na walkę, nieodpłatnie, nic za to nie chcieli, ani od Federacji K S W, ani od nas. Charakternie nas tylko po koleżeńsku zapytali, czy, czy nie wycofujemy się ze stoczenia walki w Federacji K S W, więc powiedziałem Tomkowi po walce z Mamedem, czy to będzie youtuber, czy influencer, czy były sportowiec z innej dyscypliny, po prostu my jesteśmy winni ludziom, którzy nam zaufali, zachowali się do nas elegancko, taki pojedynek.
Czyli rozumiem, że Tomek tutaj K S W teraz, a potem ma dwie walki w Fame i to się nie zmienia.
Nie, to się nie zmienia.
Czyli będzie ciekawie jeszcze w tym roku. Mateusz, wiem, że będziesz dbał pewnie o takie kwestie jak obóz Tomka tutaj w Polsce. Zawsze wybieraliście fajne miejsce, to, to gdzie mamy się kierować i kiedy?
Element Świeradów, ten wstępny roboczy termin jest przylot do Polski trzeciego albo czwartego stycznia. Także no znacie Tomka. Czy to jest walka Tomka trzydziestoletniego o Mistrzostwo Świata na dystansie dwunastu rund z Kozakiem, czy jest walka na dystansie sześciu rund z Kozakiem, z M M A i legendą polskiego sportu, to On może wygrać, przegrać, natomiast nigdy niepoważnie nie podejdzie do przygotowań. Także pełen obóz przygotowawczy w Polsce od, trzydziestego, od trzeciego stycznia do, do dwudziestego lutego. No i potem z Gasem Karenem i potem, i potem sobie jedziemy na trzy dni przed walką już do Gliwic.
Z Gasem, rozumiem.
Także jeden z tych hoteli należących do, do Rafała Urbanika, Darka Sorynta. Wcześniej byliśmy w Karpaczu, byliśmy w Szklarskiej Porębie. W tej chwili jedziemy do pięknego nowego hotelu w Świeradowie. Znasz Świeradów Zdrój?
Znam.
No, piękna miejscowość, kurort. Kiedyś, pamiętasz, jedna część Niemców jeździła do Garmisch-Partenkirchen, druga zawsze dla tego szczególnego klimatu pojawiała się w Świeradowie Zdroju, więc tym razem tam będą trenować Adamek z Karenem.
Coś czuję, że może jakąś swoją galę bokserską przy okazji tam zrobisz, jak już będziesz dwa miesiące tam z Tomkiem siedział.
Ja nie będę siedział dwa miesiące.
No wiem, tak co sobie powiedziałem.
Ja to wyjeżdżam w pierwszy dzień świąt do Azji. Wyjeżdżam jak zwykle, przyjadę w połowie stycznia. Mam tutaj duży projekt do zrealizowania przez kilka dni. Będę na gali na Torwarze, na walce Arka Wrzoska. Wracam do siebie do Azji. W zasadzie to, to do Polski wrócę dziesięć dni przed, przed eventem w Gliwicach. No ale ja myślę, że my na bazie tych kilku obozów taki mamy stworzony zespół, gdzie każdy wie, za co jest odpowiedzialny, co ma robić, więc jakby moja obecność fizyczna nie jest, nie jest tam kompletnie potrzebna.
Jakub Chycki przyjedzie tutaj do Tomka z obozu Usyka, bo widziałem, że razem siedzą.
No to będzie dosyć trudne, to są bardziej dzisiaj rozmowy yy, Tomka z Kubą i taki ogólny plan nakreślony przez Kubę, natomiast to, o czym mówisz, no Kuba siedzi w Walencji. Wczoraj jak z nim rozmawiałem, to nawet jeszcze nie wiedział, czy na święta przyjedzie, bo mówi, że chyba się Usyk nie wybiera.
Powiem ci, że teraz jedną rzecz zdradziłeś, bo ani sparring partner Wach, ani nikt nie chciał powiedzieć, gdzie się przygotowują, a to trzeba do Walencji lecieć.
No w Walencji są, o właśnie, powiedziałem. <laughs> Zaprosili mnie na walkę do Arabii Saudyjskiej, bo ta walka odbywa się tydzień przed eventem. No więc wiadomo, że ten ostatni tydzień to jest takie rozprężenie już zawodnika, nie budowania formy. Natomiast no Kuba też Tomka przez lata wzmacniał, bo, bo bił się z końmi, prawda? Czy Abel, czy potem trzeba było wyjść do Millera. Tutaj mówimy o zawodniku lżejszym, gdzie wydaje mi się inne aspekty będą ważniejsze dla, dla Tomka, więc nie ma potrzeby wrzucania tych kilogramów i budowania za wszelką cenę siły, tylko bardziej chodzi o, o mobilność, o szybkość, bo, bo Mamed moim zdaniem nawet nie będzie ważył tych dziewięćdziesięciu dziewięciu kilo, które są w kontrakcie jako, jako limit tej walki.
Zawsze w boksie najważniejsze są sparingi. Tutaj nie wiemy, czego się spodziewać boksersko po Mamedzie, więc myślę, że Tomek po prostu będzie się skupiał na tym, żeby jak najlepiej się przygotować, i bo, bo trudno jakiś plan taktyczny kreślić.
Znaczy moim zdaniem po prostu trzeba wziąć kilku szybkich zawodników kategorii półciężkiej i kategorii cruiser, niekonwencjonalnych, nie boksujących na zasadzie robotyki, I, i tak chyba tutaj trzeba gdzieś zbudować to spektrum sparring partnerów. Natomiast no, wiemy, że Tomek zwykle słabo sparuje. Jest zawodnikiem, który nie lubi sparingów. Jest zawodnikiem wybitnie startowym. On nigdy na sparingu nie walczy po to, żeby wygrać, żeby zrobić komuś krzywdę, żeby coś sobie udowodnić, tylko bardziej to jest wyczucie dystansu. W ten sposób zawsze do tego podchodził i przerobienie pewnych akcji, które tam ćwiczą z trenerem na tarczy. I także ja do tych sparingów nigdy nie przywiązywałem większej wagi, jak wygląda Tomek Adamek, bo jest zawodnikiem, tak jak powiedziałem, wybitnie startowym. Natomiast zastanawiam się, ile jest rdzy do zrzucenia. Czy to, że on teoretycznie wie, jak ma walczyć, czy to jeszcze będzie w stanie zrobić w walce, jak będzie reagował na ciosy, jaki jest jego refleks, czy te nogi nie będą betonowe. No, no zobaczymy. No na pewno jest kilka znaków zapytania. Wydaje mi się to, co się dzieje jednak w ostatnim czasie też w dużym sporcie, bo przecież najwięksi promotorzy wciągają w ten biznes i zawodników M M A i youtuberów. I przegrałbym wszystkie pieniądze yy, na walce Fury Ngannou, bo obstawiałem, że to będzie szybko i do jednej bramki.
Jak wszyscy.
Pomyliłem się też z walką Sulęckiego z Parkiem, bo myślałem, że Maciek to go tak porozbija w pierwszej rundzie, że w ogóle w tej drugiej już jakby inna formuła nie będzie miała żadnego znaczenia. I na pewno te historie też ostatnich miesięcy powodują, że no, zaczynamy troszkę inaczej spoglądać na szansę Mameda Tomka w tej walce bokserskiej, bo przypomnę, to jest sześć rund. Tomek zwykle te trzy cztery rundy badał rywala. Nawet czasami, nawet czasami przegrywał te rundy.
A tu trzeba od razu.
Potem przyspieszał, potem zachowywał intensywność, miał zawsze nieprawdopodobną wydolność i dużo walk wygrywał tak między siódmą a dwunastą rundą. Tutaj jak zaczniesz się rozwijać w siódmej rundzie, to już zaczniesz się rozwijać po walce. Tam w barze się możesz rozwinąć w siódmej rundzie. Natomiast y, sześć rund, dziewięćdziesiąt dziewięć kilo, rękawice duże, trzy brandy w kontrakcie do wyboru dla zawodników, Rivele, Everlasty, Granty, klatka. To też jest na pewno...
No właśnie, o to, to chciałem wspomnieć, bo i rozmawiałem z Maćkiem Sulęckim wcześniej, ciasteczkowym potworem Rafałem Jackiewiczem. Panowie przegrywali walki z zawodnikami, którzy niekoniecznie są pięściarzami. I poza tym, że, że no, trudno było im trafić rywali, to mówili, że no, nie ma tych lin, nie ma narożników, nie wiedzieli, jak zamknąć rywala i to na pewno będzie duży plus dla Mameda. I jeszcze drugie pytanie w związku z tym, z tą kwestią, czy właśnie Tomek właśnie w tym Świeradowie nie będzie miał po prostu sparingów i wszystkiego w klatce, żeby się przyzwyczaić do, do areny.
Panie Mandes, pan mnie zna, klatka jest zamówiona. <laughs> Ona będzie troszkę mniejsza na sparingi i w miejscu, gdzie będziemy trenować, ale klatka jest załatwiona. To od razu było przedyskutowane z trenerem, czy chcesz ring, czy chcesz samą podłogę i załatwić wam raz czy dwa razy w tygodniu możliwość potrenowania w klatce, czy chcecie, żeby klatka przyjechała na obóz i żeby się przyzwyczaić do tego, że nie ma narożnika, tylko że wszędzie jest tak samo i, i, i trzeba chodzić dookoła. Także na pewno środowisko Mameda, ale myślę, że istotniejsze jest to, co się będzie dziać w głowie, to znaczy Mamed wie, że może dokonać czegoś niebywałego, a Tomek musi, bo, bo wszystko inne niż zwycięstwo Tomka no, będzie postrzegane jako jego wielka porażka i gigantyczny sukces w tej formule Mameda Chalidowa, bo wiadomo, że w żadnej innej formule Tomiak nie miałby z Mamedem żadnych szans, ani gdybyśmy zakontraktowali to na zasadach kickboxingu, ani też tym bardziej w formule M M A. Ale to był taki wyraźny tutaj warunek Martina Mameda, że walka bokserska musi się odbyć w klatce.
A powiedz mi, czy były w ogóle dyskusje w negocjacjach na temat rękawic, bo powiem ci, że troszeczkę smaczku tej walki mi troszeczkę zabija, zabijają te właśnie duże rękawice, bo, bo nie wiem, jak to odbierać. Znaczy nie, nie wiem, czy jest w stanie Mamed zrobić krzywdę Tomkowi w dużych rękawicach.
Znaczy Mamed marzył o wa- Mamed chciał prawdziwej walki w boksie.
To Mamed chciał, tak?
Więc od początku była, był temat rękawic bokserskich. Potem przez moment się przewinął, że w sumie to obojętne. Natomiast yy, no, Tomek jest chyba taki niechętny do udziwnień. Ja już w ogóle tak zadzwoniłem do niego w zasadzie w momencie, kiedy podpisywaliśmy umowę. Wiesz, tam jest taki jeden element, że tam nie do końca jest tak, jak mówiliśmy, że będzie klatka, a nie ring. I to chciałem to szybko przemycić na koniec, żeby tam za długo o tym z nim nie dyskutować. I powiedział, dobra, nie ma tam problemu, robimy w klatce jak chcą. I to przecież to chodzi o widowisko dwóch rozpoznawalnych sportowców, dwóch, dwóch legend sportu, a nie o to, że się dzisiaj będziemy kłócić o to, czy ring, czy klatka. Jak mamy się kłócić o takie detale, to po prostu do tej walki nie dojdzie.
To na koniec wiem, że nie będziesz typował, bo, bo, bo nie wypada. Po pierwsze, z jednym i drugim znasz się bardzo dobrze, ale tak szybko przejrzałem Twittera, no to wszyscy czekają i w końcu znowu chcą usłyszeć Funkiego Polaka. Jest to utwór, który zapisał się na, na, na stałe już w historii polskich, polskich sportów walki i tak jak jedni podchodzą do tego na poważnie, drudzy tak troszeczkę może już zaczynają to krytykować, to jednak wszyscy chcą jeszcze raz to usłyszeć i no to jest fajna rzecz.
No coś w tym jest. Ja myślę, że nie wiem, przy czym wyjdzie Mamed. Czy przy Dziwny jest ten świat Niemena, czy przy Kawkazie.
Ja bym przy Kawkazie wychodził.
Ale dzisiaj zaskoczyłem. Zaskoczony byłem tym motywem muzycznym, bo ja tylko dostałem informację, że wychodzimy przy swoich kawałkach, więc ja przesłałem Funkiego, a nie wiedziałem, przy czym będzie tutaj wychodził na tę scenę Mamed. Trzeba by Mameda zapytać, przy czym wychodzi. No, no ale to jest w ogóle niesamowite i to też pokazuje, jacy my jesteśmy sentymentalni. Ile mamy w sobie wspomnień związanych z karierą każdego sportowca, że ludzie mogą psioczyć, narzekać, krytykować, a potem czy, czy ma dwadzieścia pięć, czy trzydzieści, czy czterdzieści, czy czterdzieści osiem lat, czy walczy w klatce, czy w ringu, to usłyszysz te pierwsze takty Funkiego Polaka i ludzie, i ludzie wstaną i, i gdzieś no, będzie ta hala żyć. Ja liczę na taki, powiedziałbym, taką piękną manifestację tej hali w Gliwicach dla legend polskiego sportu. Nawet bym nie chciał, żeby ona była do końca podzielona. Nie chciałbym gwizdów. Ja chciałbym, żeby I Mamed i Tomek, żeby byli entuzjastycznie, z wielkim takim, powiedziałbym, honorem przywitani, pożegnani przez tę publiczność i na wejściu, i na samym końcu, niezależnie kto wygra.
Dziękuję bardzo za rozmowę. W Wigilię temat będzie jeden przy stole, równo dwa miesiące do walki, więc czekamy z niecierpliwością.
Dziękuję. Mandes number one. Pamiętajcie, Mandes number one. <laughs>
Dzięki wielkie.